Dzień dobry kochani, lekcja siedemdziesiąt osiem i w tej lekcji chciałabym jeszcze porównać te dwa czasy. The Past Perfect Simple Tense, czyli czas zaprzeszły prosty, i The Past Perfect Continuous Tense, czyli zaprzeszły ciągły. Trzy przykłady, trzy pary zdań. Uwaga. Pierwsza para zdań. Before I married Mark, I had been meeting my friends. Czyli zanim poślubiłam Marka, spotykałam się z moimi przyjaciółmi. A drugie zdanie. Before I married Mark, I had met his friends. Czyli zanim poślubiłam Marka, poznałam, albo mogę przetłumaczyć to jako spotkałam jego przyjaciół. Ok. Drugi przykład. Before I did my homework, I had been reading a lot of articles. Czyli zanim odrobiłam moją pracę domową, czytałam wiele artykułów. Zajęło mi to jakiś czas, trwało to. Czytałam wiele artykułów. A drugie zdanie? Before I did my homework, I had read one article. Czyli zanim odrobiłam moją pracę domową, przeczytałam jeden artykuł. I trzeci przykład, dwa zdania. Okay, so before I bought a car, I had been taking the practical driving test six times. Mhm. Nie, to nie jest o mnie. Czyli zanim kupiłam samochód, podchodziłam do egzaminu na prawo jazdy sześć razy. Ok. I drugie zdanie. Before I bought a car, I had taken the practical driving test. Czyli zanim kupiłam samochód, podeszłam do egzaminu na prawo jazdy. I tak wyglądają te przykłady. Obejrzyjcie filmik kilka razy. Oczywiście widzimy się w kolejnej lekcji. Idziemy dalej. Pozdrawiam Was serdecznie. Ćwiczcie.